Teraz robimy kuchnię, więc ona... Teraz w ogóle mam taki spokojniejszy głos, bo ostatnio wolę być taka bardziej spokojniejsza na tych filmach. Nie chcę zbytnio być taka EJ! No nie chcę być właśnie taka, trochę chcę mówić trochę ciszej. Więc no. I tu, ojej, to jest tablet jak coś, bo czasem on tak robi, nawet kiedy pójdę spać już. Ale to się samo wyłącza, więc no. Daję takie plącza, bo to bardzo ładnie uładnia. Te okno mi się strasznie podoba w ogóle, mega. I tutaj ja dam te półki takie... Mm, o to. Jedna najpierw idzie tak, żeby tak lodówki nie dotykała może. A druga będzie o tak, ale wtedy te plącze muszę usunąć, a te trochę pogrubić, żeby trochę zasłonić. I tutaj będzie plączne. O, czekajcie. Nie takie plącze. Dobra, jednak robię małe zmiany w tej kuchni, bo w ogóle widziałam kiedyś takie coś fajnego. Um, czekaj, to była ta... O, ta kuchnia. I ją się bierze tak chyba. W tą stronę, czekajcie. Dobra, i do tego się bierze takie... Mm, o to. Tutaj się dodaje. Czekajcie, o tu. Czy oglądam taką tiktokerkę, którą bardzo ją lubię i daje się takie chyba kilka. Może to będzie brzydkie, ale dla mnie nawet to się podobało. O, coś takiego, o no, coś takiego. I do tego się daje mm, takie takiego kwiatka, bo tutaj wystarczy chyba im jeden gaz, więc zaczynam dalej. Tutaj wygląda, mm, tutaj mamy taki kącik, bo tutaj nie miałam pomysłu, trochę dla zwierzaka. Tutaj połowa kuchni, no i tutaj już się zaczyna kuchnia. Więc tak ona wygląda. Tutaj będzie sypialnia mamy, a tu syna, więc to będzie jako part cztery i pan i part pięć.